Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Komson, witam was w szóstym odcinku z Let's Play Farming Simulator dwa tysiące trzynaście. Dzisiaj będziemy sobie robili baloty, tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku. Dzisiaj wystąpią fajne maszyny, znaczy fajne, Jezuniu, fajne, no fajne, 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 ale no dobre, oczywiście też porządne. Porządny traktor Władimireć. Nowa maszyna, dwie są nowe maszyny, jest to jedna to jest prasa Ur-, Ursus Z pięćset czterdzieści trzy i maszyna do balotów Sipma Z dwieście dwadzieścia cztery. My dzisiaj będziemy korzystali z Sipmy. Dobra, podłączamy i jedziemy. Również mam dla was niespodziankę. Za chwilę zobaczycie, co tam dla was przyszykowałem. Jezuniu, ile kru-, kurczę, krów chciałem powiedzieć. Ile kur. Nie mają kurczę gdzie być. Pod same koła podjeżdżają, a ja rosół już dzisiaj jadłem, już nie chcę kolejnego. Mi już po prostu wystarczy. Jedziemy, jedziemy. I jak widzicie, są jeszcze dwie nowe maszyny. Znaczy urządzenia. Jedna to jest, y, przyczepa Sip, e, kurczę, Sipma Autosan, y, D czterdzieści siedem bodajże. I widły. Wreszcie będę, kurczę, bawić się widłami. Bardzo mi się to podoba. Dobra, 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 dobra. A więc jedziemy z koksem. Uwaga, uwaga, uwaga. Zatrzymujemy się tutaj. Eee, dobra. Tutaj jest wszystko dobrze. Pyk. Co mam w środku? Za chwilę zobaczycie. Proszę bardzo. Wiecie, jakaś wazelinka w razie czego. Dobra. E, tutaj jeszcze podjadę, żeby, wiecie, żeby było tak realnie. Żeby już nie było hop, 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 hop. Dobra. Jeszcze troszkę. Uwaga. Dobra. Już starczy. Pyk. Dobra. Wsiadamy. Ej, no kurde, co jest? A, dobra, działa. Pyk, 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 pyk. Dobra. Jak widzicie, zaczyna nam to wszystko funkcjonować. I jedziemy sobie tak jeden na godzinę, albo trzy na godzinę. Zobaczymy. Hop, siup, hop, siup. Cztery baby, osiem dup. Zaraz się zaczną tworzyć baloty, spokojnie, nie przejmujcie się. O, już widzicie, już się tworzy wszystko ładnie. Dobra, a my sobie tutaj tak jedziemy. O Jezu, jak się podświetliło to wszystko nagle. Dobra, może trochę przygazuję, ale tak delikatnie.
Wiecie, oczywiście nie za mocno. W ogóle chciałbym wam podziękować za ponad dziewięćdziesięciu widzów. Teraz mi normalnie czuję się, wiecie, widzowie mi tak szybko rosną, nawet nie wiem od czego. Pewnie dlatego, że Miodzio dodał mnie do polecanych. W ogóle dziękuję ci, Miodzio. I to pewnie dlatego. Ale naprawdę nie spodziewałem się, że w ciągu tygodnia wbije ponad pięćdziesiąt widzów. To jest naprawdę dla mnie osiągnięcie. Wiecie, dla takiego na przykład Roka albo Roya to jest dziesięć minut pracy, ale wiecie, dla mnie się liczą również małe sukcesy. O kurde, ale tutaj tego jest, tutaj jest lekkie zamieszanie. Ale dobra, poradzimy sobie jakoś. Co to tak kurde świeci? A, to słoneczko tak daje, rozumiem. Słoneczko ładnie tańczy, ma kolor pomarańczy. <laughs> Wybaczcie, nagle taka faza. W następnym odcinku możecie spodziewać się kulto-, kultowy, kurczę, będę się bawić kultywatorem. A może jeszcze w następnym, y, tym, pługiem. Zobaczycie, to się wszystko ukaże, ale na dziewięćdziesiąt procent w, nast-, w siódmym odcinku będzie kultywator. Ukaże wam się taki ładny kultywatorek. Kurczę, muszę jeszcze cofnąć. Tutaj trochę spaprałem robotę. Ale dobra, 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 dawaj, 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 stary, dawaj, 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 dawaj. Dobra, tutaj sobie jeszcze tak machnę. O, żeby mi to ładnie wyleciało. Tutaj sobie zakręcę. O Jezu, i będę musiał uderzyć biednego balota. Przepraszam cię, balocie, przepraszam, oj, oj, oj. Biedny balot. Wybaczcie mi naprawdę, balociki, przepraszam. Uwierzcie mi, że to nie było celowe. Chociaż tak nie było. O Jezu, muszę to przepychać po prostu, no. Musicie mi to wybaczyć. A i znowu, i znowu to samo.
Dobra, już niewiele zostało. Jeszcze chyba jakieś cztery rządki. Jak tam idzie robota? O, widzę, że bardzo ładnie. Coraz lepiej. Działają kierunki? A, dobra, tutaj muszę ustawić. Nie no, w tym działają, ale w tym... Nie, chyba nie działają. No, niestety. Ale światła działają ładnie. Chociaż i tak do miasta się nie będę... Kurczę, i znowu zleciałem z trasy. Aj, aj, aj. Dobra, mówi się trudno. I tak nie będę jechać do miasta z Sipmą, więc... Wiecie, więc nie potrzebuję raczej tego. Ale w razie sprzedania, to wiecie, to się kogoś tam wrobi, że u, działa, działa, tylko się żaróweczka przepaliła. Albo faktycznie, może kurczę, mi się teraz żarówka przepaliła. Ach, będę musiał sprawdzić. Dobra, to jeszcze tutaj będzie troszeczkę trzeba poprawić. Nie ma co. Oczywiście nie pozostawię tak tego. Ale wiecie, ja nie wiem po prostu jaki zasięg ma ta Sipma i dlatego tak się dzieje. Dobra, uwaga, za chwilę leci kolejny. Pyk, poszedł. Dobra. Teraz tutaj pyk. Nie no, muszę tak jechać, bo wiecie, muszę to kontrolować. Jezu, jak wrzuciłem dwóje, to jak to kituje. Nie, za szybko to jest. Tak dziesięć kilometrów na godzinę moim zdaniem to jest optymalnie. Daje radę, daje radę ta Sipma. Dobry sprzęt, opłacało się. Dawaj, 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 jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze trochę.
Dobra, teraz sobie tutaj walnę, wiecie, poprawię to tutaj. To, to tutaj zrypałem. Okej, nawet nie ma śladu. Tutaj również nie ma śladu, wiecie, już się nic nie stało, nie, to tak było od początku, jak w razie czego, wiecie, jakby ktoś pytał. O Jezu, zjem, to ja to zjem. Nie, jednak udało się to obronić. Dobra, jeszcze tutaj, poczekajcie, czekajcie, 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 uda się, uda się, uda się, czy się nie uda. Jest, udało się, dobra. Teraz sobie tak, wiecie, tak na luzaku możemy sobie skręcić. I już po prostu walimy sobie chyba, o Jezu, walimy, bez skojarzeń. <laughs> Eee, robimy kolejną rundkę, ostatnią chyba już, albo to jest przedostatnia. Nie mam pojęcia. Nie, to jest chyba przedostatnia. Bo jak widzicie, tutaj będzie trzeba wprowadzić malutkie popraweczki jeszcze. Nie no, tak to bez przesady, jedziemy za wolno. Ciekawe, kurde, to do czego służy. Ten cały bajer. Jakbyście mogli mi napisać, o Jezu, co ja włączyłem w ogóle. Jakbyście mogli mi napisać w komentarzu, bym był naprawdę wdzięczny. Bo serio, nie, no nie ogarniam, co to jest. O Jezu, zapomniałem, że sobie to ustawiłem niepotrzebnie, dobra. Tak się jeździ lepiej, ale brzydko to wygląda. Ale wiecie, lepiej, wygodniej niż brzydko. Niż ładnie. Ciekawe, ile razem tych balotów, kurczę, było. O Boże. Dobra, jeszcze tutaj sobie to machniemy. Żeby już nie było. O, dobra, proszę bardzo, bardzo ładnie. Teraz tutaj, ojeju, o Boże, nie no dobra, zmieściłem się. Jak wiecie, jak prawdziwy profesjonalista. Teraz tutaj machnij, dobra. Teraz jedziemy tutaj. I tam po prostu to poprawimy i już będzie idealnie. Jeszcze jak widzicie, jeszcze myszka tak troszeczkę szumi. To znaczy troszeczkę, no bardzo szumi. Jeszcze nie mam tej całej głupiej podkładki. A, no i też się zastanawiam nad kupnem nowej myszki. To już wam mówiłem, ale nie będzie to Logitech G pięćset, ponieważ no nie mam aż takich funduszy i chyba sobie kupię zwykłą Mediateku jakiegoś. Znaczy teraz mam Mediatek za dziewięć złotych, a sobie wiecie, kupię taką bardziej gamingową. Okej, dobra. To już prawie wszystko. Jeszcze tutaj, hop. Dobra, zatrzymam się teraz tutaj. Poczekajcie, czekajcie, czekajcie. Hop. O Jezu, zapomniałem wyłączyć tego.
Dobra. Pyk. Wypróżniać. No, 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 no. Teraz można spokojnie sobie zamknąć. I jedziemy dalej. O Jezu, zapomniałem jeszcze zrobić jednej rzeczy. Fuck. O, dobra. Teraz jest dobrze. Dobra, na razie sobie tą Sipmę gdzieś tutaj odstawię. Potem sobie, wiecie, już poza odcinkiem ją ustawię, żeby nie tracić zbędnego czasu. Dobra. O Jezu, na światłach to zostawiłem. Ja pierdzielę. Ech, a dziadek prosił o coś innego. Tylko nie zostawiaj, synku. Wnuczku na światłach. O Jezu. Co ja w ogóle zrobiłem? Dobra, podłączone. Można jechać. Zaraz widły w łapę i jedziemy z koksem. Dobra. Zatrzymamy się tutaj. Pyk. Widły w łapę. Dawaj, dawaj. Jest, mamy widły. Ej, czemu to mi... Co jest? Czemu to mi pokazuje prędkość? Czekajcie. What the fuck? Jakoś się tego nie da ominąć? Nie. Nie da się, no nic. Mówi się trudno. Hop, siup, hop, siup. Pyk. Gdzie to jest? O, jest. Jak fajnie. E, podoba mi się to. Hop, siup. Nie no. Kurde. O, dobra, znowu. Pyk. I pyk. Jest? Jest. Fajna robota, nie no, naprawdę podoba mi się. Pyk. I pyk. Najlepsze jest to, że tutaj jest prędkość, kurczę. Z jaką biegnę, a teraz? O kurde! Ja nie mogę, jestem szybszy niż traktor. Za chwilę wam coś pokażę, będziecie się pewnie śmiali. A to dopiero pod koniec filmu. Dobra, na razie tutaj. Pyk, pyk, dobra. Albo nie, teraz wam, wam, teraz wam pokażę. Normalnie, wiecie, mogę iść na Igrzyska Olimpijskie. Zobaczcie, jaki jestem szybki. Pyk! Stówkę. <laughs> Jest moc, co? <laughs> Dobra, wracamy. Ładujemy i można jechać dalej. Kurde, a widły zostały, no. O kurde, i jeszcze ich nie wbiłem w ziemię, fuck. Dobra, zostawię je tutaj. Na chwilę. Podjedziemy sobie teraz tu. I znowu widłę w łapę. Hop. Hop, siup. Hop, siup. Cztery baby, osiem dup.
Pyk. I pyk. Siedzi. Dobra. Tutaj coś jest? Eee, nie. Dobra, trzeba trochę jeszcze podjechać. Teraz poczekajcie, zostawię to gdzieś sobie tutaj. Dobra, wbite, wbite. Jedziemy. Kurczę, najfajniejsze jest właśnie to, że zbawię się tymi widłami. To jest po prostu coś. To jest... To jest coś, co lubię bardzo. Łapiemy za widły i znowu, znowu, znowu. O, a teraz jak biegnę, kurde, szybko. Och, całe jeden na godzinę. Dobra, pakujemy. Dobra, dobra. Hop, hop, hop i hop. O Jezu, ale już tego jest sporo. Dobra, i to będzie ostatni. I sobie tutaj też wbijamy. A, to jest jednak D czterdzieści siedem. No, to chyba dobrze mówiłem, nie wiem, nie pamiętam już. Wybaczcie mi za to, zapomniałem. Pyk, pyk, yy, pyk. Dobra. Pyk. No kurde, a, złapało mi ten shit. Dobra, to ja to gdzieś sobie tutaj wyrzucę. O, proszę bardzo. E, szkoda, że nie ma jeszcze takiej kosy, wiecie, o co mi chodzi. Że chodzę z kosą i to koszę. Ło, to by było dopiero coś. Zamiast kombajnem to z taką kosą się pierdzielić, kurczę, dwie godziny. I to jeszcze nagrywać. <laughs> To by wtedy były jaja. Albo wyobraźcie sobie, że ten, że muszę zbierać kostki e, tym, co mam teraz w ręku, jakieś dziesięć hektarów. O Jezu, to też by był odcinek, kurde, na godzinę. To to mógłbym zrobić na live'ach. Na live'ie. Właśnie, jeszcze w przyszłości planuję robić live'y, ale to wiecie, jeszcze musi mi widzów podskoczyć, bo na razie mam prawie sto, ale to jest niewielka ilość. Moim zdaniem. Kiedyś pamiętam, jak miałem stary kanał Dekoma dziewięćset siedem, to w ogóle się tak podniecałem, u dwudziestu widzów, jest, w ogóle super, szpan. Potem sto widzów, jest, Boże, zbierałem to prawie rok. <laughs> Znaczy nie, no ponad pół roku. I ten, i wiecie, i się tak cieszyłem. Dobra, zostawiamy to sobie tutaj. Okej. Awaryjne działają? Działają, jasne. Czemu miałyby nie działać? Dobra, podjedziemy sobie jeszcze tutaj. Hop. Ile już ich jest? O kurde, już jest prawie pełne to chyba. Łapiemy za... Łapiemy za tą niby łopatę. <laughs> To się jakoś nazywa, ale kurczę, zapomniałem.
Wiecie, skleroza w wieku piętnastu lat to jest coś. Pyk, dobra. Łapiemy, biegniemy, pyk. Okej. I uwaga, pyk! I jest, siedzi. Eee, co tu jeszcze jest? Aha, tutaj jeszcze są. Rozumiem. Pyk, dobra. Kurde, ale się dzisiaj spociłem. Tyle biegałem, zobaczcie, ile ja biegam. I to jeszcze z tym, co ma-, z tym, co trzymam w rękach. Jezu, jakie to jest męczące po prostu. Postawcie się w mojej pozycji, a nie się, kurczę, śmiejecie. E, dobra. Jeszcze tutaj. Dobra, to już sobie tutaj to odstawię i podjadę traktorkiem. Dobra. Łapiemy. Pyk. No kurde, łap to. Dobra. Pyk. Pyk. Skakujemy i pyk. O Jezu, ale tego jest naprawdę od cholery. Uff, aż mi się spać zachciało. Dobra. Jest tu coś jeszcze? A, jeszcze ten shit. Dobra. Nikt, wiecie, nikt nie będzie widzieć. Czekajcie, mam pomysł. Da się tak zrobić? O, udało się, kurczę. Wbiłem. Ale zarąbiście. Dobra, jedziemy. <laughs> Ale zarąbiście, kurczę. Nie wiedziałem, że ta gierka, że w tej gierce tak się da zrobić. <laughs> Po prostu bosko. Dobra, jedziemy, wracamy z pola. Wracamy spokojnie. Na podwójnym gazie oczywiście. Aj mnie podrzuciło, kurde. Tam trzeba zrobić, wiecie, jakiś uskok czy coś, to znaczy zakopać to. O, tutaj po, e, ten. Tutaj pożyczyłem sąsiadowi moją sześćdziesiątkę, ale jak widać jeszcze śpi dziadyga. O, znowu znaczek sześćdziesiąt dziewięć. O Boże. Bez komentarza po prostu. Żeby to mnie cały czas prześladowywało, no. Prześladowało, prześladowywało. Nie wiem, jak to się mówi, prześladowało chyba. Uwaga na kurki, uwaga! Dobra. Jedziemy dalej, jedziemy, jedziemy. I to sobie tutaj zostawiamy. Okej, dobra. Więc tak, w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam za wszystkie łapki i te ponad dziewięćdziesiąt widzów. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!